Mówię, co tu się dzieje? To jest jeszcze rano, wszyscy do pracy jadą dopiero. Gdzie ta cholera polazła nasza? Po tym drzewie już tam poszła gdzieś. Prambaj, ty łazęgo jedna. Gdzie tam wlazłaś ty? No i co teraz tam z tobą? Sieroto. Co za kot. Chodź tutaj na dół, ty ciołku jeden. Normalnie dachowiec, dachowiec. Jeszcze u nas wcześnie. Ludzie dopiero do pracy jadą. Natalia jeszcze śpi. Także a ten mi tu hałasuje po tym dachu. I dzień dobry, dzień dobry. Nowy dzień, nowy dzień. Jesteśmy przeszczęśliwi. Dlaczego, Natalia?
Bo przed, przed wyprowadzką będziemy mieć chociaż śmieci ogarnięte.
Tak jest, śmieciarka przyjechała, także wykorzystujemy ją maksymalnie.
A.
Ładujemy do naszego kosza. I tak będziemy tutaj jeszcze wracać, bo musimy to wszystko posprzątać, no, przygotować do zdania, że tak powiem, ten dom.
A później już nie
A później to już niech się nie wali się, się.
Niech bali się się. Ale my i tak mało produkujemy tych śmieci.
Ale w Niemczech mieliśmy więcej, no my byśmy...
Oj, oj, bez kitu, w Niemczech to byliśmy śmieciarze. Kartoniki, plasticzki, bo jogurcik, bo mleczko, bo to, bo tamto. Tutaj jemy na mieście i tak chemia, jedynie jakieś resztki z chemii, albo coś takiego mamy.
No tak, tak właśnie zauważyliśmy, jak w Europie, to słuchajcie, każde opakowanie, czy nawet, nawet jak warzywa kupujecie, owoce czy cokolwiek, wszystko w plastiku, wszystko.
Nie ma.
Tak jak w Holandii możecie zobaczyć, nawet każdy zwykły szczypiorek, który jest, rzodkiewka, ogórek, wszystko jest w plastiku.
Plastiku. Tak, wszystko w plastiku.
My plastic is fantastic.
Mm.
Yy, nie będziemy mieli tam, myślałem, bo tam mamy taką kapliczkę, ale nie mamy takiego zbiornika, żeby sobie wsadzać te, no coś tam wymyślimy.
Ale ja sobie kupię donicę jakąś. Eee, I będę miała rybki. Przyjdę tutaj, zabiorę rybki swoje, bo mam złotą rybkę. Mam te trzy takie piękne.
Najpierw trzeba ją, zło- trzeba ją złowić. Jeśli...
Złowię, złowię, nie ma problemu. Choćbym miała tutaj starczyć z tydzień czasu, złowię.
Siecią.
<laughs> A nie, właśnie taki podbierak musimy e, kupić.
Mamy, mamy.
Nie, nie mamy. To nie jest to. Potrzebujesz normalnie jak do rybek tą, do łapania, bo tych nie, zła- tych nie złapiesz.
Aha, kasz kaszorek to, kaszorek to się chyba nazywa.
Tych nie złapiesz. Nie wiem, jak to się nazywa.
Na pewno poprawię. Ale ty, mm, a poczułaś tą słodycz?
Dobra. Chcesz tu posiedź sobie tutaj?
Dobra, ja, my, z, e, robimy ewakuację, słuchajcie.
Powąchaj. Ja.
I jaka dryfi.
Ale kiszona. Dobra.
<laughs> Niech biorą swoje i wyjeżdżają. Aha. No to jest sytuacja. Właśnie e, mieliśmy wynająć ten e, Malcolm miał tam kogoś, kto woził. Nie chlej tej wody, ty sieroto. Nie, kogo woził, e, czy tam ich prze, przeprowadzali. No i powiedzieli nam piętnaście tysięcy, ale teraz się dopiero dogadali, że to piętnaście tysięcy e, really chcą za kilometr. No to Natalia z Marcinem poszli do sąsiada. Sprawdźcie, jak tutaj sytuacja, ile tutaj sobie zawinszuje za e, przewiezienie naszych rzeczy. No, przypuszczam, ja postaram się tak zrobić, żeby to był jeden kurs. Jeden i wyłącznie jeden. I tak wygląda sytuacja u nas. Czyli skręcenia w tym domu to już na razie szlifierka. No, także będzie nie, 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 wszystko będzie równać, gładzić i tak dalej. Tu skręcenia na tą chwilę nici. My ruszamy dalej. Musimy zawieźć parę rzeczy jeszcze oczywiście do naszego nowego domu. Natalia przygotowuje. Później coś zjeść. No zobaczymy, jak nam się uda ten, ten dzień. Takie mamy niebo. Ja z domu cały czas słyszę, w domu słyszałem cały czas burza. Normalnie grzmiało jak cholera. Dopiero teraz wyjeżdżamy tu, a to wszystko poszło nam bokiem. Tak się grzmiało, także z naszej chaty nie było widać. Natalia rozmienia pieniążki, a my jedziemy zawieźć kolejną partię rzeczy w plecaku. Także no i coś zjeść w końcu, bo jeszcze dzisiaj no zjedliśmy tylko tam śniadanko, a tak to kaszanka. Nic się nie dzieje. Cały czas w domu grzebanie, wyciąganie wszystkich rzeczy i układanie tego tak, żeby łatwo było to rozpakować. Wiadomo, o co chodzi. O, panie jadą z puszkami, proszę bardzo, ile puszek. Część, część tych puszek to jest przetapiana na, yy, na przykład na wiadra, na garnki, na różne takie, na miski. Mają swoje formy, roztapiają to i robią sobie miskę z aluminium. I wchodzimy jak na swoje, swoje nowe. I jedno miałem sprawdzić właśnie. O właśnie. Nowe palniki są. Dobra. O.
Proszę, o, to, porząd- to już porządnie.
Także ten się pali inaczej niż ten poprzedni. Jeśli pamiętacie.
Tamten to taki płomień w górę szedł, nie?
Tak.
No, teraz to mogę elegancko.
Te są dla Dla Europejczyków, żeby się nie bali, bo tamta szpryca, no to taki bardziej... O, tutaj jest o.
Mam mniejszy garnek czy coś.
Mam mniejszy.
Muszę sobie taką nakładkę na małe garnki
No dobra, to to mamy zrobione.
założyć. No, mój szłec wczoraj.
Bardzo ważna sprawa. Dobrze, otwieramy okna.
No okej. Otwieramy okna? A nie, w sumie teraz niedługo wrócimy.
Tak, tutaj bez dwóch zdań. Będziemy tutaj się kręcić, krążyć. O, już Natalia część rzeczy tu rozkłada. Relaks.
Nie, patrzę, czy mi będzie uwierać łóżko.
Pierwsze testy. Natalia już tutaj rozkłada część z naszych rzeczy.
Sprawdzam, bo...
Także możemy sobie tutaj... Zostawimy otwarte okna.
Ty, ale tu jest fajnie, jak ci jest naprawdę gorąco.
Później. Ale w ogóle tu jest chłodniej niż tam.
Jest chłodniej.
Co... No u nas tam to jest po prostu Kongo w tej chwili.
Jest, pomimo tego, że jest jakby zakryta taka area, to jednak jest przewiew, nie? Jest taki fajnie.
Jest, jest. No, otworzyliśmy okna, także nie trzeba będzie tego, ale postawimy sobie tutaj jednego i drugiego małego wiatraka.
Mm, mm, no. Ale to nie pachnie, tak średnio pachnie. Trzeba ten, yy, wiatrak puścić mocniej.
Wiatrak, wiatrak to będzie ten, rozwieje.
Ale wiś, wiśnią, kwiaty wiśni.
No.
Mm, pięknie. Może tutaj wrzucę, może będzie przewiew lepiej pachnieć.
Będzie kręcić. Przyjechaliśmy z Natalią do tej naszej już teraz.
Ale czad, sufit, patrz na to. Tak.
Uwaga, naszej. Jemy tu drugi raz, ale będziemy tutaj w pobliżu mieszkamy.
Mm.
Także yy, Natalia zachwycona jest czym? Proszę bardzo.
Sufit, petarda. <laughs>
Cały sufit w talerzykach.
Świetna sprawa.
To jest ten lokal, gdzie macie tutaj te jamniki. Wszyscy pamiętają te czasy, albo prawie wszyscy pamiętają te, te czasy. To tutaj sobie teraz siadamy. Słuchajcie, jest niedrogo.
Mm.
Co oni mają za, co oni mają za kubki fajne?
Nie, jest te same ceny co tutaj, więc...
A, to jest klasyka.
To tak zakupy.
Yy, ale jest niedrogo i no smacznie. Także będziemy tutaj na pewno się częściej stołować.
Tak.
Patrzę, co to jest, a to jest chyba jakieś ognisko. Czy co to jest tutaj, że postawione? A nie, to jest chyba młynek to jest, tak. To jest młynek. Tutaj się... Tak, tu się wrzuca żarno od góry, znaczy te y, zboże, tym się kręci i stąd się sypie już mąka. Aż taki stary to nie jestem, żebym to pamiętał, ale no gdzieś tam się widziało takie rzeczy.
<laughs> No.
I maszyny do szycia, tak.
Maszyny do szycia.
Kiedyś to pewnie za taką wieżę to dałbym sobie parę dziwnych rzeczy zrobić, ale...
Jak herbata?
Teraz mogę, to już drugi raz ją piję i mogę oznajmić, że Your Coffee serwuje, mm, to jest najlepsza zielona herbata.
Okej, pani już niesie danie.
Serio, serio.
Pani już niesie danie, proszę bardzo.
Mm. Kun.
Ogon. Dobrze.
Mm.
A ja poprosiłem o wodę i dostałem w słoiku.
Herbatę. Nie. Trzeba umieć zamawiać.
Co robić? A co ty w ogóle zamówiłaś?
E, noodle soup e, z porkiem, znaczy z, ze świnką.
Czyli z wieprzowiną.
Ze świneczką.
Tak. Teraz trzeba, teraz trzeba zbrudzić ostrego.
A że mają... Koniecznie. A no jest do, dobre jest to chili, serio.
Tak, te chili to robi robotę, bo po prostu...
I jedną co tutaj mają fajną przyprawę, dla mnie to jest plus. Marynowany czosnek.
Tak, tak, tak.
Uwielbiam marynowany czosnek.
Ostatnio jedliśmy tu.
Ale nie mogę znaleźć. O, papryczki. Też papryczki.
Mhm.
Pink.
Tak, a to co tutaj hałasuje, to jest ten wajfulator, który jest nad górze.
Ale będę siała ogień.
Także co robić?
Mm. I...
Creme de la creme.
Tadam!
Marynowany czosnek.
Pyszota.
A ja sobie wziąłem makaron z wołowiną i prezentuje się tak.
Krucha.
A w ogóle ile to kosztuje? Miałem
dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt.
Moja zupa złoty, y, dolka siedemdziesiąt pięć.
Dolar siedemdziesiąt taką zupę macie, całą michę.
Mm.
Także ja się zabieram za jedzenie.
Mm.
Smaczności.
Smacznego.
Jak smakowało, jak smakowało jedzenie?
No. Zupa pyszna, ale fajnie chłodno jest.
No, ale chili, słuchajcie, takie chili dali, że normalnie pff, aż pali.
Jalapeno.
Już dawno po, po wyjściu, a pali jak nie wiem co. No dobra, tu się wieczór posiedzimy chwilę, żeby tu ogarnąć i resztę planu na kolejny, znaczy na następną część.
Miejmy nadzieję, że wyłapiemy tego sąsiada i nam przewiezie te meble. Jeśli nie, no to trudno.
Na jutro musimy to przełożyć wszystko wtedy. No właśnie, nie mam dzisiaj Marcina przy sobie, a muszę e, z sąsiadem porozmawiać i tak patrzę teraz, jak duży jest ten, ta przyczepka, żebym mógł załadować swoje rzeczy i przewieźć to. Będę starał się to przewieźć, jak to mówią, za jednym razem, no żeby pięć razy nie latać. Sąsiad chyba przemalował skuter albo ma nowy. Chyba przemalował. W każdym razie chcę zobaczyć, jak to wygląda wielkościowo. No bo tych parę rzeczy jest, a najważniejsza to jest sofa i pufy, no żeby się dobrze tam u nas za rozłożyć. Także będę musiał Gdzie ja miałem miarę? Aha, tak jak kurnik robiliśmy i tego wywaliłem, bo się popsuła. Rozłożyłem ją raz, słownie raz. Dziesięciometrowa już się nie zwinęła. <laughs> Tak, takie rzeczy. Tam już zachód słońca. No zobaczymy, jak później chwilę Marcin znajdzie, to podejdziemy, zagadamy, bo Marcin tam komunikuje się z tym sąsiadem w języku khmerskim, czego ja jeszcze biegłym przykładem nie jestem, ale, ale pomału, pomału przyjdzie dzień i no trzeba będzie zabrać na te nasze kilka rzeczy. My mamy jeszcze czas, to nie jest jakaś panika, żeby coś się działo, przewozimy systematycznie już się, w sumie to tylko te największe rzeczy, czyli ta sofa cała i tam parę takich innych drobiazgów, ale chcę to wrzucić wszystko na jeden myk, a resztę to już damy radę. Taka sytuacja tu.
E, witam dzisiaj wszystkich e, po przeprowadzce, znaczy no w sumie nie do końca, bo jeszcze jesteśmy u siebie w domu. Może zaplanuję sobie e, spanie w nowym domu i zobaczyć, jaka jest atmosfera, aura tego, energia tego domu. E, dzisiaj sobie po prostu pozwolę na małe co nieco dla kobiet i pojadę do kosmetyczki. Coś mi się ostatnio po prostu popsuła cera, jest tak gorąco, a że no jednak y, muszę jakieś chyba lepsze kos- kosmetyki do oczyszczania twarzy zakupić, więc najpierw zacznę sobie oczyszczanie twarzy e, w salonie. Jednym ostatnio byłam i, i pomogło, więc e, zabieram Was dzisiaj na e, delikatne oczyszczenie twarzy. I może, może polecę sobie do jednej dziewczyny, która fajnie e, robi paznokcie. E, Muszę przetestować jedną, jedną panią. Zobaczymy, jaki będzie efekt, więc zapraszam, zapraszam. Na razie. No i w tej chwili dojechałam do pani, do salonu. Ro, robi, robi różne zabiegi na twarz, malowanie, stylizacja włosów. Ta pani mnie ścinała, akurat idę do siostry jednej z pań. Ta pani mi tutaj ścinała włosy i robiła koloryzację. Jestem bardzo zadowolona, więc daję szansę odnośnie twa- twarzy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Startuję. Pani tutaj chciała mi zrobić bardzo profesjonalne oczyszczanie twarzy, ale to trwa trzy godziny. Ja niestety mam gości w domu, nie mogę się podjąć teraz oczyszczania, więc jutro na jedenastą jestem umówiona, więc jutro zrobimy sobie oczyszczanie. Czyli profesjonalny salon i to jest za piętnaście dolarów, więc Myślę, że będzie dobrze. Okej, no to będzie jutro wy- wycieczka. See you tomorrow! Bye! Jechałam w tej chwili do jednego z miejsc. Tutaj jest Your Coffee. Już jest zamknięte, bo ono o piątej zamykają i tutaj jest jeden fajny salonik, y, spa. E, I pójdę sobie po prostu na zwykły e, masaż twarzy. I tutaj robią dziewczyny paznokcie, więc spróbuję po prostu porozmawiać z nimi, że czy mogą zrobić mi paznokcie, czy mają w ogóle tyle czasu, więc y, idę, idę. Tutaj mam parę opcji. Jest masaż, jest y, peeling y, ciała i tutaj mamy nail spa. Myślę, że zdecyduję się na klasyczny manicure, żel manicure. A tutaj jest y, podstawowe oczyszczanie twarzy i druga wersja. Y, chyba zrobię sobie po prostu masaż twarzy razem z takim oczyszczaniem za dwanaście dolarów. A byłam już u dziewczyn wcześniej, więc jest bardzo dobry, pomagało mi na cerę. A jutro jestem umówiona na jedenastą y, na poważne oczyszczanie twarzy, więc żeby nie marnować sobie wieczoru, idziemy w to. Czyli uzgodniłam sobie z paniami właśnie zabieg na buzię, taką mniej inwazyjną, dlatego że jutro będę miała zabieg trzy godziny, ale jeszcze wybrałam sobie y, żelowy manicure, y, kolor czerwony oczywiście, który lubię, y, więc panie sobie przygotowują już miejsce dla mnie. Y, no i co, no zaraz wchodzę. Woda jest, tu jest fajna atmosfera, fajne olejki zapachowe. Y, uwielbiam ten salonik. Już byłam, więc no, dziewczyny mają super kosmetyki, naprawdę takie profesjonalne, więc no, będzie miło, będzie miło. Tu jest taka kotara, tam są dwa łóżeczka yy, przedzielone kotarą, żeby było tak bardziej yy, nastrojowo. Yy, no, bardzo fajne miejsce, więc polecam na przyszłość. Panie mi tutaj pozwoliły na chwilkę wejść, zobaczyć sobie, jak to wszystko wygląda. Mają tam maszyny na zapleczu do dezynfekcji sprzętu, wszystkiego. Tak to wygląda romantycznie. O, proszę. Więc co, zaczynamy. Na razie. Ja już sobie leżę na kozetce. No i omówiłyśmy tutaj sprawę, jak będzie wyglądało profesjonalne nagrywanie. Krok po kroku, co będą ze mną robić. I pani podjęła się tego, żeby to nagrać, więc y, y, postaram się, no jeśli nie będzie mówione nic, no to włożymy, włączymy jakąś melodyjkę albo jakiś podgłos, <laughs> podkład głosowy, żebyście po prostu wiedzieli, co mniej więcej mi robili, tak? E, brzmi to cudownie, jak za każdym razem, kiedy jestem, więc no, miłego oglądania.
Właśnie skończyłam e, prawie dwu i pół godziny zabieg. E, siem Reap Waxing and Spa i naprzeciwko Your Cafe. Jestem tak zadowolona. Pokażę Wam jutro, ale paznokcie są naprawdę pięknie poprowadzone. Wszystko jest zadba-, naprawdę jestem zadowolona, więc zapraszam. Jutro będziemy jeszcze o tym rozmawiać. Nie wiem, czy widać jakieś efekty, ale Czuję, że, że ta skóra po prostu błyszczy. Czuję się lepiej, jest elastyczniejsza, taka bardziej napięta. Fajne zrobiły dziewczyny masaż, oczyszczanie. E, no nie, no jestem mega zadowolona, naprawdę. E, no i mamy nową followerkę, e, subskrybenta. E, no i puścimy, z, tak, tak, ja rekomenduję z czystym sercem e, tutaj to miejsce. E, I warto, naprawdę warto. Nie jest to duża cena, ale y, polecam dziewczyny, polecam. Są sumienne, konsekwentne w tym, co robią i efekt jest oszałamiający. Tak, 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 <laughs> tak. Ja jestem na mega tak. Dzień doberek.
Przepraszamy za te dźwięki.
Ale y, remoncik już od, od środka się zaczął i po prostu przeszkadzają.
Tak, także teraz będzie szlifierka, także nic to.
No nic, taka kolej rzeczy.
Yy, dzisiejszy odcinek, panowie, siła wyższa. Miłe panie,
Coś dla was.
coś dla was chciałyście, no to macie.
Coś dla was.
A, a my musimy się, panowie, dostosować, no co robić.
Następnym razem ty pójdziesz na masaż twarzy.
<laughs> Tak. Ja mi zrobią jak, mako, jak makowca.
<laughs> Ty, nie! Na, naciągną ci to. <laughs>
Albo jak Szarpeja mi powyginają. No dobrze, to w, każ- w każdym bądź razie.
Będzie śmiesznie.
Eee, dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Dziękujemy za przybycie dużej ilości nowych subskrybentów. Mamy nadzieję, że spełnimy wasze oczekiwania. Eee,
Bawcie się po prostu dobrze z nami.
tak.
Dokładnie.
Tu nie będzie idealnie, no bo nie będzie idealnie, ale tak.
My się dobrze bawimy, to wy się będziecie dobrze bawić. Mm-hmm.
Bawmy się dobrze.
Dokładnie.
Eee, ja dzisiaj jeszcze pójdę do tego sąsiada, zabiorę mu tą szlifierkę. Tak. Tak będzie.
Tak, tak.
Tak.
Będziemy brać opłatę za to.
Tak.
Za wypożyczenie.
Nie, wy, wyznaczę mu godziny.
<laughs>
W każdym bądź razie, bardzo dziękujemy za dzisiejszy odcinek, za to, że byliście z nami.
Hmm?
Eee, łapki, komentarze. Wszystko doceniamy, czytamy. Staramy się odpowiadać na wszystkie. Eee,
Jak będziecie w Siem Reap, to zapraszam. Idziemy na damskie spa. A czyli o, o, pomijając facetów, bo na pewno pójdą gdzieś, nie wiem, <laughs> na masaż stóp.
my, panowie, mam, mam miejsca, parę takich jest miejsc. Możemy pograć w golfa, możemy sobie pójść na bilard. Może, no panie też mogą iść, oczywiście, że mogą iść. W bóle pogramy sobie.
Ale
Ale są miejsca, gdzie możemy sobie przycupnąć,
poczekać na nas. <laughs>
przepłukać gardło, po, pomyśleć, pokontemplować <laughs> i poczekać na panie nasze.
Dokładnie.
Tak.
No nic.
Tym razem niech wam się darzy.
Tym skończymy. Łyżkę.
Do zobaczenia.